Kochani, pokażę Wam za chwilę akordy do piosenki Kiedy byłem małym chłopcem, którą jak co roku będziemy wykonywać. Gramy w tonacji A-moll, pierwszy akord A-moll, drugi akord D siedem i akord E-moll. Te trzy akordy składają się na piosenkę i teraz zagramy cały przebieg e, zwrotki e, w tonacji A-moll. A-moll, D siedem, A-moll, E-moll, D siedem, A-moll. Ta fraza powtarzana składa się na całą piosenkę. Na tej frazie gramy tematy, solówki i śpiewamy zwrotki. Poznaliśmy już wszystkie akordy do piosenki Kiedy byłem małym chłopcem. Poznaliśmy także ich przebieg. Łącząc te, nazwijmy to pętle, stworzymy całą piosenkę. Będzie to wyglądało w taki sposób. Pierwszy przebieg, który nagrałem bez wokalu, to jest przebieg, żeby zagrać temat na wstępie piosenki. Potem są dwie zwrotki zaśpiewane. Przebieg solówkowy, trzecia zwrotka i temat na zakończenie. W ten sposób zamkniemy całą piosenkę. Zapraszam do wspólnego wykonania.